Cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Koma. Dzisiaj rozegramy sobie mecz towarzyski Polska-Urugwaj. Ja oczywiście gram Polską. Tutaj sobie jeszcze możemy stadion ustawić. Może zagrajmy. Aha, no tutaj nie da się ustawić. Okej, dobra. Nie ogarniam. Dobra, tutaj jest już wszystko gitara. Albo nawet weźmy sobie losowo, dobra. No i możemy zacząć ten meczyk. Zobaczymy. Polska ogólnie przegrała 3-1 niestety. Ale w FIFA 12 możemy wygrać lub zremisować. Oczywiście porażek to tutaj nie zaliczamy.
Witamy Państwa bardzo serdecznie. Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Dobra, piłka Polski.
Zapraszamy na spotkanie międzynarodowe, które z pewnością zapewni nam mnóstwo emocji.
Rozpoczynamy.
Na boisku zobaczymy dzisiaj dwie wyrównane drużyny.
Dlatego ciekaw jestem, co będzie się działo po pierwszym gwizdku sędziego.
Jak na razie Urugwajczycy grają spokojnie, jakoś się na nas nie rzucają.
Ładna akcja! Czy to wykorzysta? Strzał został zablokowany.
Ale tutaj ładnie zablokował Urugwajczyk.
Popatrzmy, rzut rożny dla Polaków.
Teraz Obraniak, rzut rożny.
Nic nie wyszło z tego rzutu rożnego.
Niestety, jakoś nam nie wyszedł ten rzut rożny.
Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Suarez.
Tutaj Suarez jeszcze próbuje. Nasz obrońca niestety zawiódł.
Efektowne to zagranie piętą. Brawo, ładnie podał, ależ walka o piłkę.
Tutaj już mieszają nam w głowach urugwajscy piłkarze.
Piłka opuściła pole gry.
Raczej ciężko będzie tutaj wygrać mecz, ale wszystko się okaże.
Gra zostanie wznowiona rzutem z autu pod polem karnym rywala.
Dał się oszukać.
Nawet najlepszy kraj czasami robi błędy.
Doskonale zagrał. Szansa na dośrodkowanie. Ależ walczą o piłkę.
Ładnie tutaj Głowacki blokuje, nie daje wrzucić.
Akcja skrzydłem.
No, bardzo ładnie odebrał piłkę.
Dobry odbiór. Zdobył piłkę na skrzydle.
No jeszcze go nabił. Już myślałem, że żeśmy stracili piłkę, ale jednak nie.
Aut. Piłka dla Polaków. Obraniak. No nie było to najlepsze zagranie.
No i no niestety.
Piłka poza boiskiem. Piłka poza linią boczną. Za moment wznowią z autu. Arevalo Rios.
Suarez.
Pereira.
Tutaj chyba wyszło, ale nie całym obwodem. Nie wiem, to nie widziałem zbytnio. Widziałem tylko, że wyszła. A nie cała, dobra.
Mija obrońcę.
Mniejsza o to. Tutaj Murawski stara się odebrać, ale coś mu nie wychodzi.
Pereira. Gonzales.
Jak na razie grają bardzo spokojnie.
No i odzyskali piłkę na własnej połowie. Adrian Mierzejewski. Robert Lewandowski.
Dobra, możemy jakoś ruszyć z akcją.
Podaje z powrotem. Spójrzmy na to podanie. Brawo za to podanie. Świetnie odebrali tę piłkę.
No, minimalnie. Jak na razie minuta 27, nic się nie dzieje.
Perez.
Aż dziwne.
Suarez.
Jakoś akcja rozgrywa się najczęściej na środku boiska.
Arevalo Rios. Dobry atak flanką. Ładne podanie. Po tym zagraniu bramkarz wznowi grę.
No, na szczęście niecelnie. Tutaj Wojciech Szczęsny podaje do Jodłowca.
Jodłowiec. Murawski.
Murawski.
Ach, szkoda, strata.
No i źle niestety zagrał Błaszczykowski.
Pereira.
Czy Murawski, nie wiem, nie widziałem, kto zagrywał. Znaczy, nie pamiętam, wybaczcie.
Arevalo Rios. Perez.
A jeśli macie jakieś propozycje dotyczące meczów, no to piszcie w komentarzu. Oczywiście rozegram jakiś fajny mecz.
Dobra gra w obronie. Odebrali piłkę rywalom.
Znaczy tak, propozycja, która będzie najbardziej łapkowana lub najbardziej korzystniejsza, to ja po prostu z niej skorzystam, no i rozegram dany mecz.
Adrian Mierzejewski. Skutecznie dograł do kolegi.
Tutaj Mierzejewski, ale jednak bez szans.
Dobrze teraz wyłuskali piłkę rywalowi. Arevalo Rios. Gonzales.
To ładnie Jodłowiec odebrał.
Caceres.
No nie no, raczej nie dajemy dochodzić w ogóle do piłki. To znaczy do naszego pola karnego. O, teraz okazja.
Jest szansa! Jak on tego nie trafił Włodek?
Ojojoj.
Ale z drugiej strony jak kapitalnie zachował się bramkarz.
Bardzo duży błąd tutaj naszej obrony.
No bardzo dobry strzał, ale niestety minimalnie niecelny.
Ale również błąd Urugwajczyka, ponieważ powinien trafić to na pustą bramkę.
Prawda, gdyby o kilkanaście centymetrów rozciągnąć tę bramkę, byłby piękny gol.
Nie doczekaliśmy się bramek w tej pierwszej części spotkania.
Dobra, pierwsza połowa jakoś zleciała.
Słaba i nudna pierwsza połowa.
W drugiej połowie oczywiście musimy zagrać troszeczkę lepiej.
Mnie właściwie to spotkanie uśpiło.
Tutaj może niech wejdzie Paweł Brożek zamiast Ludowicia Obraniaka. No i Kamil Grosicki zamiast Matuszczyka.
No i może jeszcze Glik zamiast Jodłowca. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Troszeczkę zaryzykowałem, ponieważ zrobiłem 3 zmiany.
Wymiana trójki graczy. Zobaczymy, co wniesie w grze zespołu.
Wykorzystałem już limit.
Właśnie zaczęli drugą połowę.
Więc oby ta zmiana była dobra.
Gonzales. Pereira. Piękne podanie. Ładnie wymieniają podania. No brawo, świetne wyjście z wodem. Oddał piłkę.
I już nasi zawodnicy nie grają tak jakoś agresywnie. Nie wiem, nie chcą przejąć tej piłki.
Stracili, ale odzyskali piłkę.
Dobra, tutaj Lewandowski, ale stracił niestety.
Robert Lewandowski.
Ale Mierzejewski odbiera tą piłkę.
Nie dał szans, odebrał piłkę rywalowi na skrzydle.
No i również straci. O, tutaj Wawrzyniak ładnie odebrał.
Dobrze dograł. Czy to wykorzysta?
I może zaryzykujmy z daleka.
No prosto bramkarza nie przemyślał tego uderzenia.
Zmieniłem teraz.
No wyraźna zmiana taktyki.
Nie wiem, jak to się nazywa, ale żeby nasi gracze po prostu grali bardziej
Postawili wyraźnie na atak.
Byle tylko potrafili wykorzystać to, że mają w tej chwili przewagę napastnika w zespole.
ofensywnie, super ofensywnie w ataku.
Adrian Mierzejewski.
By byli, o właśnie, nastawienie to się chyba nazywa.
Przeciwnicy przejmują piłkę. Arevalo Rios.
No dobra, jak na razie mecz nie jest zbytnio ciekawy. Może dojdziemy do rzutów karnych.
Wojtkowiak. Świetne przejęcie i zatrzymanie dobrze zapowiadającej się akcji.
Szkoda, że taki mecz nie był na PGE Arenie.
Forlan. No on słynie z tego, że wykorzystuje nadarzające się okazje zarówno w polu karnym, jak i poza nim.
Ponieważ na pewno nasi zawodnicy by się bardziej cieszyli tą sytuacją, którą by była teraz, niż tą, która zakończyła się właśnie meczem z Urugwajem, czyli 3-1.
Nie daje cały czas sobie zabrać piłki. No przemierzył już spory dystans. Świetnie odebrana przeciwnikowi piłka. Paweł Brożek. Robert Lewandowski. No i mamy dobry, udany odbiór.
Oj, przepraszam, telefon.
Gonzales.
Wybaczcie.
Perez. Gonzales. Dobrze zablokował przy linii bocznej.
Robert Lewandowski wyrwał się.
Długo utrzymuje się przy piłce. Czy będzie bramka?
Zobaczymy.
Strzela!
Aj, niestety nie.
Bramkarz górą!
Przy takiej formie obu golkiperów to spotkanie może zakończyć się wynikiem bezbramkowym.
Za późno strzelił. No i właśnie chyba się tak zakończy.
Arevalo Rios.
Wynikiem bezbramkowym będziemy musieli przejść do rzutów karnych. Wiem, że ogólnie w meczu towarzyskim by nie było rzutów karnych, a żeby po prostu was nie nudzić, no to zrobię te rzuty karne.
Piłka w pole karne! Daleko wybijają. Niestety nic z tego nie wyszło. Dobra okazja. Atak ślizgiem.
Oczywiście jeśli będzie remis.
Piłka poza linią końcową i będzie rzut rożny.
Wciąż remisowo, czasu do końca coraz mniej.
O, Suarez zszedł.
Słusznie trener decyduje się na zmianę.
Wszedł jakiś Cavani.
Może ten gracz odmieni losy tego spektaklu. Dobra główka! Brawo, brawo, świetnie broni tę trudną piłkę.
Na szczęście Wojciech Szczęsny tutaj ładnie nam obronił tą główkę. Kamil Grosicki. Paweł Brożek.
Paweł Brożek. Efektowna obrona i to przy linii bocznej boiska. I mamy wzmocnienie szyków ofensywnych.
Z punktu widzenia widowiska to na pewno dobra zmiana. Zobaczymy, jakie przyniesie rezultaty.
No i teraz Paweł Brożek chyba znów stracił.
Arevalo Rios. Pereira.
Nie jest to dobry znak dla nas.
Caceres.
I to jeszcze, że Urugwajczycy mają piłkę. Oj, oj, oj.
To może być decydująca akcja w tym meczu, spójrzmy.
O, jakoś się udało. Już by znów wszedł na pustą bramkę.
No, będą teraz starali się zmienić ten patowy rezultat, przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść.
No i niestety byśmy przegrywali. Znaczy prawdopodobnie.
Oby to tylko nie przyniosło skutku dokładnie odwrotnego niż zamierzony.
Co on zrobił? Boże, jak to wyglądało?
Czyste zagranie, przejmuje piłkę.
Jak tak można?
Caceres. Ależ podanie, to może być koniec tego spotkania.
89 minuta. No już 90, krótko mówiąc. Już końcóweczka nam się tutaj zbliża.
Robert Lewandowski. Wszedł tam zdecydowanie wślizgiem. Koniec regulaminowego czasu gry. Remis.
Okej, dobra, tak jak już wspominałem, jeśli jest remis, to rozgrywamy rzuty karne. Tutaj ustawienia. Wydaje mi się, dobra.
Chyba zżera go trema.
Dobra, zobaczymy ten pierwszy strzał. Ajajaj, wyczuł to. Słyszycie właśnie, jak kibice gwiżdżą. Ale również Wojtek Szczęsny pokazuje, że nie jest gorszy i również broni karniaka.
Trudne rozwiązanie, ale gol!
No, na szczęście Paweł Brożek
Skutecznie!
Popisał się sporym wyczuciem na dwa tempa i kapitalny znów.
zdobywa pierwszy punkt.
Znakomicie wykorzystana jedenastka.
Ajajaj, zupełnie się pomyliłem.
Nie pomylił się i piłka w siatce. I pewnie trafia do bramki.
Zmiana tempa, oszukał kompletnie bramkarza.
I z tego blisko było, ale zabrakło precyzji.
Oj, przestrzelił chyba Perez.
Na dwa tempa i gol!
Ładnie Błaszczykowski zamienił
Rozwiązanie ciekawe, ale co najważniejsze skuteczne.
gola na karnego na gola.
Teraz zobaczymy, czy to obronimy, czy nie.
Pewny strzał.
Ej, niestety się nie udało.
Nie dał bramkarzowi żadnych szans w tym uderzeniu.
Za chwilę mogą rozstrzygnąć się losy spotkania.
Pod warunkiem, że wykorzystają ten rzut karny. Nie pomylił się!
Proszę Państwa, gol.
Coś nieprawdopodobnego!
Polska wygrywa w rzutach karnych z Urugwajem.
Koniec! Zwycięstwo!
Naprawdę brawa dla Wojtkowiaka, ponieważ to on strzelił decydującego gola. Największą ocenę meczową dostał Wojtek Szczęsny, 7,90. Tutaj cieniutko Lewandowski, Mierzejewski i Brożek. Myślałem, że to... I Błaszczykowski. Błaszczykowski właśnie najmniej, 5,50 tylko. A najmniej z całej grupy no to dostał Glik. No tutaj Urugwaj ma znacznie większe oceny meczowe. Tutaj nikt nie ma poniżej 6,50. 6, 6, dobra, 6, bo ten ma 6,10. Nie no, przepraszam, ten był zmieniony Gonzales 5,70. No dobra, myślę, że odcinek wam się podobał. Wybaczcie, że no, nie było to zbyt ciekawe starcie, ale losy spotkań nie zależą ode mnie, tylko po prostu, no jak ten mecz się potoczy, tak się potoczy. Dobra, do zobaczenia.